Cześć kochani, tu Droga Duszy. Robimy sobie czytanie z trzech kart na uczucia, emocje. Zobaczymy, co nam karty pokażą. To może być kwestia romantyczna, ale nie musi. To może dotyczyć kogokolwiek, z kim macie jakąś relację. Rodziny, bliskich i tak dalej. Słuchajcie, dzisiaj nagrywam zupełnie z innego miejsca, ponieważ musiałam się przenieść, przynajmniej na jakiś czas. I mam nadzieję, że będzie mnie słychać, bo tu jest trochę głośno, bo jestem, powiem Wam, w tajemnicy na strychu. <laughs> Znaczy nie w tajemnicy jestem, tylko Wam mówię w tajemnicy. I co? I klimat jest super, ale no jest tu trochę głośno, trochę hałaśliwie, więc mam nadzieję, że będziecie mnie słyszeć. Pamiętajcie, czytanie jest ogólne, więc bierzcie, jak z Wami rezonuje. Dla niektórych będzie fragment, dla niektórych całość. No rzadko kiedy jest całość, no ale może. Role sobie zamieniajcie i oczywiście czas w tarocie jest płynny. I dziękuję Wam za wszystkie lajki, subskrypcje, komentarze, za udostępnienia, za to, że jesteście po prostu i mam nadzieję, że po tych filmikach nagrywanych stąd też będziecie ze mną. Jeżeli potrzebujecie czytań prywatnych, piszcie na mojego maila duszydroga@gmail.com. Natomiast jeżeli chcecie nadal wspierać mój kanał, za co serdecznie dziękuję, to w opisie filmu jest link do buycoffe.to i możecie mi postawić kawkę. To tyle mojego takiego gadulenia. 42. Może jest ważne dla Was. Bardzo, bardzo zwracało na moją uwagę. Przesłanie z kart drzwi, tu mówię. Więc dla kogoś może być to istotne. I tu jest wewnętrzna moc. <clears throat> Sami się sprowadziliście tutaj, nie macie się czego obawiać. Na tą ziemię, na ten tutaj glob nasz, więc wszystko będzie dobrze. Nie macie się czego bać, nie macie się czego obawiać. Macie solidne drzwi. Trochę coś tu się ubrudziło, ale do wyczyszczenia. Numer 42 sobie sprawdźcie. Może wychodzicie z jakiejś jaskini, ciemnej doliny. Zaraz zobaczymy. Słuchajcie, każda z tych opcji może się ze sobą łączyć, ale nie musi. Więc tak, co Was łączy z tą osobą? Czy też osobami, bo to może być kilka osób. Co Was łączy? Uzdrawianie, jakaś naprawa. Może nie być kontaktu, może być znikomy, może być obserwowanie się, ale tu jest taka potrzeba relaksu, potrzeba odpoczynku może od siebie dla niektórych, a to jest sanatorium dla duszy. Zawieszenie broni, zawieszenie też może być konfliktu, naprawianie siebie.
To może być nawet rozdzielenie sypialni, tak? Może być taki chłód, ale to jest dla jakiegoś uzdrawiania siebie, tak? Bo zmiana idzie. Coś tu nastąpi i potrzeba się uzdrowić, być może odpocząć, zanim przyjdzie to nowe, bo musicie się jakoś do tego być może przygotować. Dobra, co was dzieli w takim razie? Co was dzieli? No, że jeszcze coś tu jest nieporzucone z przeszłości. Czy jakiś lęk, tęsknota, żal, być może z jakąś stabilnością. No właśnie, tu jest uzdrawianie. Obydwie strony muszą, czy oby ileś was, ile jest, <laughs> musicie się uzdrowić. Bo tu jest jeszcze, nie widzę, jakby nie mam pełnej wizji tej nowej drogi, tej nowej ścieżki. Wiem, że ona gdzieś tam może być, ale nie patrzę w tę stronę. Na razie żegnam się z tym, co było, albo z jakimś takim pojęciem tej rzeczywistości, która do tej pory była, tak? Ale wiadomo, albo i nie wiadomo, że to już nie wróci, już nie ma co, nie ma płakać, czy po kimś, czy za kimś, albo jakaś sfera naszego życia się zmieniła. No, w każdym razie z czymś, do czegoś się być może przyzwyczajacie też. I są tu blokady, tak? Tu jest jeszcze, tu jest wytrwałość, tu jest jakby to musi dobiec końca. Dobrze, na czym się skupić? Sukces na zmianie, ale to jeszcze nie teraz. To się tylko pokazało. Nad czym się skupić? Na uzdrawianiu. Królowa Kielichów. Albo na sobie, moje drogie raczki, bo to wasza karta, albo jak najbardziej na uzdrawianiu, na uleczaniu nerwów, spokój, na miłości, miłości do siebie, na uczuciu, na takim otuleniu. Królowa Kielichów to jest taka ciepła, przytulna, no przytulny to jest pokój, ale <laughs> wiecie, osoba. To jest ktoś, kto potrafi się zaopiekować, kto jest empatyczny i potrafi uzdrawiać. No więc być może niektórzy właśnie też na terapii, na jakimś leczeniu, na czymś, jeżeli macie z czymś problem, to skupić się na tym. No i zobaczcie, miała się pokazać, się pokazała. Bo przyjdzie zmiana i ta zmiana to jest diametralna zmiana kierunku, to jest zmiana opcji. O 180 stopni może być takie zmiana sytuacji, tak? Może nastąpić, może przyjść właśnie ten sukces, komunikacja, wiadomości. Tu będzie trzeba mieć tą siłę, tą wytrwałość, bo tu nad czymś być może pracujecie. I trzeba jeszcze poczekać, bo coś dojrzewa, ale to jeszcze najpierw coś musi być uleczone, żeby to co dojrzewa, mogło zakwitnąć i mogło przynosić plony. No dobra. No to te cztery miecze. O co tu chodzi? Cztery miecze. To jakieś zranione serce.
I dwa miecze, tak? Stoję i tu akurat siedzę. Słucham mojej intuicji, chronię siebie, nie chcę poranienia, leczę moje serce. Jestem w wyborach, podejmowaniu decyzji. Potrzebuję spokoju, potrzebuję odseparowania, odcięcia od wszelkich bodźców. Prawdy, logiki, jasności, tu jest w głowie, to jest w głowie. Tu muszę sobie to wszystko poukładać. Jakaś zmiana w waszym życiu zachodzi i to trzeba sobie poukładać. Piątka kielichów. I to jest praktycznie, no może trochę w inny sposób pokazane, że odejście od tego, co nie służy, tak? Odejście od jakichś zbudowanych konstruktów, coś, co mnie emocjonalnie budowało, coś, co było dla mnie takim pewnikiem, ale już to jakby się skończyło, albo trzeba to zmienić. I to jest właśnie to, że od czegoś trzeba odejść, tak? I to was dzieli, jeżeli macie tu z jakąś osobą do czynienia. Dla niektórych może to być właśnie osoba, czy też relacja, z której trzeba najpierw odejść, ażeby mogło coś tam innego zakwitnąć, albo od jakiejś właśnie jakiegoś nastawienia, jakiejś pozy. Idzie zmiana, znów się pokazało. Koło fortuny. Królowa kielichów. Król buław. Może jest tutaj, żeby zanim się ruszy, zanim coś się pojawi na horyzoncie, jest tu król buław, tak? Tu trzeba skupić się na uleczeniu. Jeżeli zanim zaczniecie się skupiać na królu buław czy królowej buław, bo role, pamiętajcie sobie, zamieniacie, to najpierw skupcie się na sobie, dokończcie to uleczenie, a później dopiero będzie można, co to było, no, dopiero będzie można działać w tym kierunku, nie żeby żonglować tym, bo do niczego dobrego to nie doprowadzi. To będzie takie niedokończone i zawsze gdzieś wypłynie. No, słuchajcie, zawsze zajęty, tu mogą być jakieś namiętności. Może patrzenie, może to jest właśnie uleczanie pod kątem takim seksualnym, bo ktoś, no niektórzy mogli mieć właśnie też problemy, ale to jest właśnie takie, co chcę powiedzieć, tak nie chcę tego tak ująć, uzależnienie, o tak, tego typu. Zawsze w oczekiwaniu, jakby tak mi się akurat taka mi myśl przyszła, więc może i to się położyło tu na tym uzdrawianiu, podejmowanie decyzji może też dla niektórych Właśnie odejście od takiej sytuacji, gdzie nie chcę powiedzieć, że korzystaliście, czy korzystaliście z jakichś takich usług, aczkolwiek może tu być właśnie takiego połączenia stricte seksualnego też. Dobra. Co tu jeszcze? Namiętność, że tylko to się liczyło. Nie, nie. No właśnie, tu jest takie obsesyjne zafascynowanie, takie przyciąganie. Tu nie o to w związkach i w relacjach chodzi, jeżeli tu chodzi o relacje. To jest takie zaabsorbowanie totalne, wręcz fanatyczne. Intymność, pasja. No, okej, to wszystko fajnie, ale właśnie to polega na tym, że jest też właśnie ta intymność, nie czysto takie materialne, w sensie niematerialne, takie przedmiotowe, ale jest właśnie ta fascynacja też uczuciem, bliskością, chemia, tęsknota, no właśnie, to jest coś więcej niż tylko namiętność, niż tylko samo to, więc coś tu jest uzdrawiane, dokładnie, miłość do siebie, być może ktoś z Was też ulecza miłość do siebie. Bierze kontrolę nad swoim życiem. Być może właśnie trzeba odejść od takiej relacji, która tylko polegała na tym, a jest możliwość wejścia w coś takiego naprawdę wartościowego. Klucz, rozwiązanie, przeznaczenie, pokonywanie, sukces, karma. No może tu była właśnie taka karma. Jakieś wskazówki się pojawią, informacje, słońce, dokładnie, spełnienie, świadomy umysł, siła, pewność siebie, zdrowie, męskość, ale może i być wypalenie. Jeżeli za dużo tego było, to może być wręcz wypalenie myszy. Pracowitość, stres, tu jest niepokój, jakieś takie małe, drobne problemy. Przyjaciel, towarzysz, ktoś godny zaufania, może będzie służył radą, ale tu może być właśnie wyjście, jeżeli tu były takie nałogi, coś tego typu, to przyjdą rozwiązania albo przyjdzie pomoc. No i jest terapeuta, tak? Także może trzeba by się też zgłosić. Lorelai, dobra. 31. Łaska, siła, odpowiedzialność, los. Syrenka siedzi na skale i patrzy w dal w kierunku oceanu. Widzimy mały statek, jest on połączony liną. Możesz określić, jaki kurs powinien obrać. I domyśla się, jaki będzie los mężczyzn na statku. Wystarczy szybkie pociągnięcie liny, a statek się rozbije. Albo po prostu może pozwolić, aby to uwiązanie trwało i statek będzie dryfował.
Co ona robi? Co ona zrobi? Czy będzie kontynuować cykl cierpienia, czy też go przerwie, aby mogło nastąpić uzdrowienie? A co z tobą? Ty jesteś piękna i masz moc. Swoimi słowami i czynami możesz ranić innych lub też wyrządzić im dobro. Zwracaj uwagę na uczucia otaczających cię osób, ponieważ jesteś odpowiedzialna za to, co robisz, lub odpowiedzialny. Okaż miłosierdzie, gdy ktoś jest od ciebie słabszy. Pomagaj innym znaleźć swój kurs. Więc też tu to uzależnienie mi się pojawiło, aby nie rozbili się o skały życia. Jesteś silny i masz o wiele więcej mocy, niż możesz sobie wyobrazić, więc może to wy właśnie uleczacie kogoś. Bo jest tu jakieś takie, no, uzależnienie. Może nie jakieś takie głębokie dla niektórych, może i tak, ale macie możliwość jakby wesprzeć tę osobę, nie wiem. Nie wnikam głębiej. Mężczyzna, któremu prawdziwie zależy, jest gotów zrobić dla kobiety niemal wszystko i niemalże natychmiast. Wdzięczność, którą mu okazujesz, napędza go do działania. Poznasz go po czynach. No, po czynach go poznacie. Także tyle, słuchajcie, na dziś. Mam nadzieję, że słyszeliście coś z tego czytania, że nie było zbyt głośno. I że to Was nie zniechęci, ten hałas. Chociaż no nie wiem, zobaczę, jak to wyjdzie. No i co? Widzimy się i słyszymy w następnych czytaniach. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, dzielcie się filmikami. A na razie to wszystko. Buziaki i pa pa!